W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak może nauczyć się języka ktoś, kto w ogóle nie lubi się uczyć. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki i prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc Wam uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. Oczywiście to, że dzisiejszy odcinek jest dla tych, którzy nie lubią się uczyć, to częściowo żart, ale tylko częściowo, bo tak naprawdę ta metoda, o której chcę powiedzieć dzisiaj, świetnie nadaje się dla tych osób, które nie bardzo lubią ślęczeć nad książkami i w ogóle nie lubią się tak uczyć w tradycyjny sposób. Jest to metoda bardzo kontrowersyjna i prawdopodobnie będziecie mieć do niej jakiś taki silny stosunek, albo będziecie całkiem za, albo przeciw. Sama też mam taki częściowo mieszany, ale dość silny stosunek emocjonalny do tej metody. Ona po prostu nie pozwala przejść koło siebie obojętnie. Metoda polega na czymś z pozoru bardzo prostym, czyli od pierwszego dnia zaczynamy mówić. Wielu poliglotów tak robi, czyli sprawdza sobie tylko, jakie jest w tym nowym języku cześć, wyszukuje sobie native speakera, podchodzi do niego, mówi cześć i dalej już wszystko idzie na żywioł. Ja wiem, że to się wydaje niepoważne i może Wam się wydać, że to nie jest żadna metoda na naukę, ale mało, że to jest metoda, to jest to metoda bardzo, bardzo skuteczna. Wiele osób w połączeniu z pełnym zanurzeniem w języku, czyli rezygnacją z użycia swojego języka przez kilka tygodni, jest w stanie w 2-3 miesiące wyczarować w taki poziom, że po prostu można spokojnie sobie swobodnie rozmawiać. I to się da zrobić, tylko że to wszystko nie jest takie proste. Po pierwsze, ta metoda nie jest dla osób, które nie mają bardzo silnych nerwów. Bo wprawdzie jest to naturalna metoda uczenia się języka i tak już zrobiliśmy z naszym pierwszym językiem, jednak małemu dziecku łatwiej jest się przemóc w sytuacji, w której nie rozumie, a mimo to chce się skomunikować. Dzieci nie uczą się tak naprawdę języka szybciej, ale po prostu mają mniej kompleksów, mniej zahamowań i mniej problemów. Natomiast my, kiedy zaczynamy dukać i używać rąk, to czujemy się bardzo głupio, jest nam niewygodnie i w rezultacie po prostu rezygnujemy. Dzieci mają też większą motywację, po prostu nie mogą zrezygnować, bo popycha je do nauki języka coś, co jest po prostu w nas, bo to jest taki instynkt, żeby przeżyć. My natomiast możemy się z tej całej sytuacji łatwo wypisać i powiedzmy sobie szczerze, 99% z nas by się szybko wypisało. Poprowadzenie rozmowy w języku, w którym umiecie powiedzieć tylko cześć, na zasadzie machania rękami i próbowania powtarzania czegoś, rozumienia z kontekstu, jest bardzo, bardzo, bardzo stresujące dla większości osób. Jednak ten 1% szczęśliwców, a może to nawet nie jest procent, tylko promil, ma naprawdę duże profity. Po pierwsze, te osoby uczą się dokładnie tego kontentu, którego powinni. Czyli jeżeli rozmawiamy z ludźmi, to wiemy, co nam jest potrzebne i nie nauczymy się mnóstwa rzeczy, które na początek nie będą nam zbyt potrzebne, tylko dokładnie tego, czego chcemy.
Po drugie, uczymy się od razu z odpowiednią wymową, uczymy się od razu w takim kontekście, w jakim trzeba i zapamiętujemy to w najbardziej naturalny sposób. Co więcej, nie będziemy musieli później łamać bariery językowej, bo te osoby, które nauczą się z podręczników, z kursów, nauczą się jakąkolwiek inną metodą, któregoś dnia będą musiały powiedzieć, to od dzisiaj próbuję mówić i te pierwsze rozmowy najprawdopodobniej będą dość traumatyczne. Natomiast jeżeli zaczynamy od pierwszego dnia, to ten problem już mamy też z głowy i to też bardzo nas przyspieszy w przyszłości. Ucząc się wszystkiego bezpośrednio od native speakerów, będziemy też o wiele więcej rozumieni. Także nasze rozumienie ze słuchu, a w konsekwencji też rozumienie tekstu czytanego na pewno będzie się o wiele szybciej rozwijało. No ale oprócz tego, że trzeba mieć takie bardzo silne nerwy i po prostu być odpornym psychicznie, to jeszcze jest jeden warunek, który trzeba spełnić. I ten też będzie bardzo trudny. Trzeba znaleźć odpowiednią osobę. I to naprawdę z doświadczenia wiem, że nie jest łatwe, bo trochę próbowałam, może nie już tak drastycznie, ale przynajmniej tak częściowo zastosować elementy tej metody. I generalnie jest tak, jeżeli spotkacie kogoś, kto po prostu jest waszym znajomym, to on bardzo szybko znudzi się rozmową na poziomie dwulatka i nie wytrzyma godzinami z wami rozmawiać w taki sposób, że wy będziecie tylko mówić jakieś pojedyncze sylaby. Można oczywiście opłacić nauczyciela na jakiejś platformie, na przykład online, albo wziąć lekcję tak twarzą w twarz, ale z doświadczenia wiem, że większość nauczycieli bardzo szybko zacznie uczyć was gramatyki, albo dawać wam ćwiczenia, albo będzie chociaż próbowało wcisnąć wam jakąś odmiankę. Po prostu to, jak przywykliśmy uczyć, powoduje, że nauczycielowi będzie naprawdę mega trudno przejść na taki system, w jaki uczą nieświadomie, uczą dorośli mówić swoje małe dzieci. Czyli po prostu powtarzając jakieś zdania, reagując na to, co te osoby mówią i nie tłumaczyć, tylko raczej dawać przykłady. Dlatego ta metoda, choć naprawdę wspaniała, jeśli chodzi o potencjalne skutki, myślę, że się przyda tylko bardzo niewielu z Was. Ale chyba i tak warto było o tym opowiedzieć, bo myślę, że to będzie bardzo ważny podpunkt w tym, kiedy trzeba zacząć mówić, kiedy zaczynamy się uczyć. Czyli jeżeli kogoś z nas nawet nie stać na to, żeby to było tak naprawdę od pierwszego dnia i żeby to mówienie było podstawą całej nauki, to myślę, że skuteczność tej metody dowodzi, że dobrze byłoby tak bardzo długo nie odkładać, bo wielu z nas nie mówi przez pierwsze 3, 5, 10 lat nauki języka, a potem przeżywa po prostu katusze, kiedy musi zacząć mówić. Więc jeśli nawet nie stać nas na to, żeby zrobić to dokładnie tak jak w opisie tej metody, czyli po prostu pierwszego dnia, znając jedno słowo lub dwa, od razu zabieramy się za rozmowę, wydaje mi się, że przynajmniej powinniśmy się starać jakieś małe elementy tej metody wplatać do naszej nauki języka.
Zamierzam przedstawić jeszcze dwie metody w najbliższych tygodniach. I pamiętajcie, że to niekoniecznie też musi być, że każda z tych metod musi być stosowana tak dokładnie, pedantycznie jako ona jedna, bo możemy też pomieszać elementy różnych metod. I ta ostatnia moja ulubiona w jakiś sposób będzie syntezą tych wszystkich, bo będzie brała wszystkie najlepsze możliwości ze wszystkich do tej pory przedstawionych. A więc do zobaczenia w następnym nagraniu.